Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Iwona Kulwicka, autorka książki Miłość po 40. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wszystko jest po coś?
Tak, wszystko jest po coś też.
Nasze spotkanie też dzisiaj po coś? Po co?
A nasze spotkanie jest po to, żeby może osoby, które słuchają nas, wyciągnęły coś z tych spotkań dla siebie.
A czy warto, jak sobie myślimy, że wszystko jest po coś, poanalizować trochę niektóre sytuacje i tak sobie zobaczyć, wejrzeć w nie?
Tak, myślę, że fajnie jest to zobaczyć. Ja, jak słyszałam kobiety, które mówiły, że po diagnozie i po usłyszeniu wyroku, że mają nowotwór piersi chociażby, po roku, dwóch mówiły, że dziękują Bogu za to, że zachorowały, że nowotwór zmienił ich życie, że ta diagnoza dała im w ogóle nową jakość życia, to myślałam sobie, wariatki.
No wariatki.
Gdy słyszałam wypowiadane, albo właściwie wykrzykiwane przez nie takie hasło rock and roll, to mówiłam sobie, nie, to nie może być prawdziwe, bo to były jeszcze te czasy, kiedy oceniałam ludzi. <laughs> Nie, to nie może być prawdziwe. To jest na pewno jakiś krzyk przerażenia i rozpaczy i przerażenia przed śmiercią, a nie krzyk radości. Gdy jeszcze jako terapeutka, fizjoterapeutka spotykałam się z dużą rzeszą młodych mężczyzn, którzy tracili pełnosprawność, bo po wypadkach na przykład komunikacyjnych, po złamaniach kręgosłupa i mówili, że ta niepełnosprawność nie tylko zmieniła ich życie, ale uratowała ich życie, bo oni gdyby żyli tym życiem, którym żyli dotychczas, to po prostu to życie by zmarnowali. To mówiłam sobie, no szaleńcy, wariaci. Gdy moja przyjaciółka, która była też moim coachem po moim przymusowym wejściu w singielstwo, gdy zostałam przymusowym singlem, ona na moją rozpacz odpowiedziała: Jezu, świetnie, hurra, gratuluję ci, wreszcie zaczniesz swoje nowe życie. Mówię, Boże, jak ona tak może ze mnie drwić, nie? Myślę, nie, no nienormalna, no. Ja chciałam się zatopić w takim fotelu ofiary i ponarzekać, a ona tutaj jakieś fanfary. Ale niespełna rok później sama do tego klubu szaleńców dołączyłam i dzisiaj jak podchodzą do mnie osoby ze swoimi problemami i mówią, że no jest im ciężko, to sama im mówię, zobaczysz, że wszystko jest po coś. Nie jest to łatwo zrozumieć. Nie jest to łatwe.
W tym momencie.
Nie tak.
Bo to często jest tak, że jak jesteśmy w jakimś takim trudnym momencie, to nie skupiamy się na tym, że a może to...
To jest irracjonalne nawet. Tak.
Chociaż wiesz co, ja też, bo ja zaobserwowałem na przykład u siebie coś takiego, że jak Jakby dostrzegę, że coś jest po coś, no nie wiem, nawet jak skończy się związek, czy nie wiem, stracę jakiegoś klienta i tak dalej, zastanowię się, to mogę wyciągnąć wnioski, mogę zobaczyć, po co się to wydarzyło i co mogę poprawić w funkcjonowaniu, żeby w przyszłości tego typu rzeczy się nie pojawiały.
Ja już się skupiam, bo tego też się można nauczyć. Tak. Tak.
To może o to w tym wszystkim chodzi, żeby nauczyć się w tym momencie, w którym wpadamy w panikę z powodu tego, że pojawia się jakaś zmiana w naszym życiu.
No tak, bo jest coś, czego nie możemy kontrolować. Utraciliśmy kontrolę, straciliśmy stabilizację. No i wiadomo, mózg się przełącza na tryb tak zwanej walki o przetrwanie, tak? A jak jest walka o przetrwanie, no to tam nie ma miejsca na zastanawianie się. Tam po prostu trzeba tryb walki włączyć i tak naprawdę też wszystkiego się można nauczyć. Ja w ogóle uważam, że życie jest po to, żeby doświadczać i żeby uczyć się przede wszystkim o samym sobie.
Może też w ogóle chodzi o pewnego rodzaju założenie w naszym życiu, bo zobacz, ja na przykład jak sobie teraz pomyślę na przykład o hinduizmie. Hinduizm ma taką filozofię, pisma wedyjskie, że jak człowiek umiera, to dusza przechodzi z wcielenia w wcielenie i przychodzi jakby w kolejne.
Tak.
I ludzie, którzy wierzą w tę filozofię, nie smucą się, kiedy ktoś odchodzi, bo wiedzą, że to jest po prostu przystanek następny, że po prostu jakby ciało się zmieniło, dusza sobie tam idzie.
Dokładnie. Tak, tak, tak. Tak, i będzie kolejne ciało, w którym znowu będziemy mogli doświadczać i znowu będziemy mogli pracować nad sobą i udoskonalać siebie.
To może właśnie w tym wszystkim chodzi o to, żebyśmy...
Tu chodzi o nabranie zaufania do życia tak naprawdę. Ja o tym, o czym opowiadam, to ja tego nie wyczytałam w książkach. Ja o wszystkim, o czym mówię, to mówię po prostu na faktach autentycznych, bo mówię o sobie. Ja miałam taki przykład. Niespełna 6 miesięcy temu moja mama uległa wypadkowi. Tak naprawdę jej życie wisiało na włosku. Ale ja już wtedy miałam zaufanie do życia. Już wtedy wiedziałam, że to jest po coś. Tylko się zastanawiałam, po co aż taki wypadek? Po co aż taki wypadek? Co to takiego wielkiego będzie, że musiał być do tego potrzebny wypadek, w którym moja mama prawie straciła życie? Gdy moja koleżanka rozmawiała ze mną taką spokojną i mówiła: Iwona, ty jesteś nienormalna.
No właśnie, co się z tobą stało?
Jak ty możesz być taka spokojna? Twoja mama tutaj prawie umiera. Ja mówię, tak.
Poczekaj, bo ja jeszcze tylko powiem, i to było ocenianie.
To było ocenianie, tak, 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 tak.
Ciekawe. Rozmawialiśmy w poprzednim naszym spotkaniu o ocenianiu.
Tak, tak, o ocenianiu.
Aha.
I wiesz co? A ja mówię do niej tak. A ty zadzwoniłaś do mnie po to, żeby mnie oceniać i straszyć, czy żeby mnie wesprzeć?
I ona już nic więcej nie powiedziała. Ale wrócę do tej sytuacji. I ja byłam już wtedy spokojna, już wiedziałam, że to jest po coś. Ale ciężko jest mówić wszystkim ludziom tak, bo ja sama to rozumiem, że kiedyś, gdy mi ktoś takiego coś powiedział, no to mówiłam, że wariat, nie? No. I się dowiedziałam po co.
No.
Ja miałam taką szorstką relację z moją mamą. My tak nie byłyśmy przyjaciółkami, byłyśmy właściwie takimi kobietami, które zostały połączone przez los, jako matka i córka, i której jedno życie wpływało na drugie i odwrotnie. I ja całe życie swoje tęskniłam za mamą, za taką przyjaciółką, za taką kobietą, w której oczach mogłabym dostrzec swoją miłość, a moja mama z pewnością całe życie marzyła o takiej relacji z córką. Ale żadna z nas nie miała odwagi, żeby to zainicjować. I któregoś dnia, gdy kolejny już raz odwiedzałam swoją mamę co tydzień w szpitalu w Tczewie, gdzie zawoził mnie mój przyjaciel Artur, wyskoczyłam z jego samochodu, nagle poczułam przypływ takiej nieprawdopodobnej energii miłości. I pierwszy raz w życiu zatęskniłam, znaczy pewnie tęskniłam za moją mamą często jako dziecko, ale to pewnie wypierałam, ale to była taka tęsknota dorosłej kobiety za dorosłą kobietą. I ja na fali tej miłości, tej tęsknoty nie czekałam nawet na windę, ja po prostu wbiegłam na drugie piętro szpitala, przebiegłam korytarz, z takim rozmachem otworzyłam drzwi i wykrzyczałam: kocham cię, mamo. I moja mama podniosła te swoje takie smutne, zmęczone życiem powieki i ja w tych oczach zobaczyłam iskierki radości i miłości. Spojrzała na mnie i powiedziała do mnie: ja też cię kocham, córeczko. Jak to mówię, to mam dreszcze na plecach.
Wiesz co, jak ja tego słucham, to myślę sobie, że chyba się musisz brać do pisania więcej i więcej i więcej, dobrze?
Tak, i ja piszę cały czas.
No ja wiem, ja wiem właśnie, ale jeszcze więcej.
I przytuliłyśmy się. I w tym utuleniu zrozumiałam i już wiedziałam po co.
Wszystko jest po coś. To ja ci jeszcze powiem tak na zakończenie <laughs> jeszcze naszej rozmowy i całego tego cyklu, że życie to jest jednak szalone, wiesz?
Wszystko jest po coś. Tak, życie jest szalone, w ogóle jest cudne i jest nieprzewidywalne. I kiedyś ja się tej nieprzewidywalności bałam, a dzisiaj ja tej nieprzewidywalności jestem ciekawa. Więc zapraszam, tak, do książki.
To zapraszamy do książki Miłość po 40, historia z Tindera i o miłości.
I będzie kolejna w marcu 2024, kolejna moja pozycja.
Mhm. Miłość po 40, jak ocalić życie po rozstaniu.
Jak ocalić życie po rozstaniu, a potem będą kolejne i kolejne i kolejne.
Poczekamy. Iwona Kulwicka, autorka tej książki i przyszłych, które także promujemy w studiu podcastowym. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia.